Każdy gdzieś zaczynał. Jedni od reklam szamponu, inni od telenowel, a jeszcze inni od krwawych masakr, demonicznych lalek i gumowych potworów z kosmosu. Hollywood pełne jest historii o gwiazdach, które dzisiaj błyszczą na czerwonych dywanach, ale kiedyś ginęły na ekranie szybciej, niż zdążyły przedstawić się widzowi. Bo zanim stali się ikonami kina, zdobywcami Oscarów i ulubieńcami publiczności, musieli najpierw przejść przez filmowe piekło. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Przygotowałem dla was kilku znanych aktorów, których początki wcale nie wyglądały tak glamour, jak mogłoby się wydawać. Od George'a Clooneya z licealnego slashera, przez młodego DiCaprio walczącego z kosmicznymi futrzakami, aż po Margot Robbie w horrorze, o którym nie słyszeli nawet najbardziej zagorzali fani. Zanim przejdziemy do tego odcinka, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów, które tutaj wrzucam. Jennifer Aniston, zanim była Rachel, była ofiarą karła. Zanim Jennifer Aniston stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych aktorek na świecie i ikoną lat dziewięćdziesiątych, jej kariera filmowa zaczynała się w bardzo dziwnym miejscu. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Niewielki budżet, irlandzki demon i sporo zielonej farby. Mowa oczywiście o horrorze Karzeł, czyli filmie o złowrogim skrzacie, który morduje ludzi, by odzyskać swoje złote monety. Aniston wciela się w Jennifer Redding, młodą kobietę, która wraz z ojcem wprowadza się do domu na prowincji. Niestety pod fundamentami czai się coś o wiele gorszego niż grzyb czy szczury. Tytułowy karzeł, który nie znosi, gdy ktoś dotyka jego skarbów. Zaczyna więc zabijać wszystkich, którzy ośmielili się mu podkraść choć jedną monetę. Brzmi absurdalnie? Bo taki właśnie jest. Film balansuje między tanim horrorem a komedią i miejscami trudno stwierdzić, czy bardziej straszy, czy bawi. Dla Aniston to był pełnometrażowy debiut filmowy, jeszcze przed przyjaciółmi, przed sukcesem i sławą. Młoda aktorka biegała po planie z miotłą i walczyła z morderczym skrzatem. Sama później żartowała z tej roli, a w jednym z wywiadów przyznała, że przez lata starała się udawać, że ten film nie istnieje. Ironia losu polega na tym, że Karzeł mimo swojej kiczowatości doczekał się aż kilku sequeli i zyskał status kultowego guilty pleasure wśród fanów horroru. I choć Jennifer Aniston nigdy już nie wróciła do gatunku, to trudno zapomnieć, że jej droga do sławy zaczęła się właśnie od ucieczki przed złośliwym skrzatem z Irlandii. George Clooney, od horrorowej szkoły do hollywoodzkiego dżentelmena. Zanim George Clooney stał się uosobieniem elegancji, facetem w idealnie skrojonym garniturze i ulubieńcem Oscara, jego kariera wyglądała trochę inaczej. Cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Clooney ma dwadzieścia sześć lat i próbuje przebić się w Hollywood, łapiąc wszystko, co tylko pojawia się na horyzoncie. Trafia na plan filmu o wdzięcznym tytule Powrót do upiornej szkoły. Slashera, który próbował połączyć horror z czarną komedią, a wyszło, powiedzmy, że dziwnie. Akcja rozgrywa się w liceum, w którym lata temu doszło do brutalnych morderstw. Teraz ekipa filmowa wraca w to samo miejsce, by nakręcić film o tamtych wydarzeniach.
Oczywiście szybko okazuje się, że ktoś znów zaczyna zabijać. Clooney gra tu początkującego aktora, który marzy o wielkiej karierze. I tu pojawia się ironia losu, bo dokładnie to samo przeżywał wtedy w prawdziwym życiu. Problem w tym, że jego przygoda z powrotem do upiornej szkoły trwała krócej, niż można by się spodziewać. Jego postać ginie dość szybko, co może i symbolicznie podsumowuje jego pierwsze kroki w Hollywood. Ale nie wszystko poszło na marne. Film był katastrofą, owszem, ale Clooney zyskał coś ważniejszego. Doświadczenie i pewność, że potrafi przetrwać nawet najbardziej absurdalny plan zdjęciowy. Dziś trudno wyobrazić sobie, że ten sam człowiek, który później zdobywał serca w Ocean's Eleven i ratował świat w grawitacji, zaczynał od krwawego pastiszu klasy C, w którym farba udaje krew, a aktorzy giną szybciej, niż zdążą przedstawić swoje postacie. Brad Pitt, zanim został ikoną Hollywood, był uczniem w horrorze. Dziś Brad Pitt to synonim hollywoodzkiego blichtru, charyzmatyczny, elegancki, z idealnie potarganymi włosami i uśmiechem, który sprzedałby każdy film. Ale zanim stał się gwiazdą siedem i Podziemnego Kręgu, zaczynał od produkcji, której tytuł brzmi Wagary i pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To film, który ma wszystko, czego oczekiwano od slashera końca lat osiemdziesiątych. Szkolne korytarze, nastolatków w tarapatach, tajemniczego mordercę i mnóstwo krwi rozlanej z czystej pasji do gatunku. Pitt gra tu Dwighta Ingala, przystojnego, popularnego ucznia, którego życie zaczyna przypominać koszmar, gdy po powrocie do szkoły zaczynają ginąć jego koledzy. Choć film nie zdobył ani serc widzów, ani uznania krytyków, dziś ogląda się go z pewnym urokiem, właśnie dlatego, że to Brad Pitt w swoim najwcześniejszym wydaniu. Jeszcze nie gwiazda, jeszcze nie buntownik z wyboru, ale chłopak, który dopiero uczy się grać przed kamerą. Widać w nim naturalny magnetyzm, który kilka lat później uczynił go jednym z najbardziej pożądanych aktorów świata. Wagary to horror klasy B, ale z perspektywy czasu ma w sobie coś magicznego. To zapis momentu, gdy młody Pitt dopiero wchodził na scenę, nie wiedząc, że za kilka lat zamiast uciekać przed nożownikiem, będzie walczył z wampirem, demonicznym Tylerem Durdenem i całą hollywoodzką rzeczywistością. Tom Hanks kojarzy się z ciepłem, klasą i hollywoodzką elegancją. To człowiek, który potrafi wzruszyć w Forreście Gumpie, zainspirować w Apollo trzynaście i uspokoić w Cast Away. Ale jego pierwszy filmowy krok był daleki od wszystkiego, co później uczyniło go legendą. Cofnijmy się do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i filmu On wie, że jesteś sam, klasycznego slashera z ery, gdy każdy chciał mieć swoje Halloween. Hanks wciela się tu w postać Eliota, sympatycznego faceta, który pojawia się w środku historii o mordercy polującym na panny młode. Zabójca śledzi kobiety przed ślubem, a jego ofiary giną w rytmie weselnych przygotowań. Brzmi jak idealny pomysł na film, który można oglądać tylko z ironią i popcornem w ręku. Rola Hanksa była niewielka, ale już wtedy było widać coś, co później stało się jego znakiem rozpoznawczym. Naturalny urok i sympatia, która wybijała się nawet w horrorze o seryjnym mordercy. Co ciekawe, jego postać nie ginie. Według jednej z legend z planu reżyser uznał, że Hanks jest zbyt miły, żeby go zabić. I chyba miał rację, bo kilka lat później Tom Hanks stał się twarzą amerykańskiego kina rodzinnego. On wie, że jesteś sam to może nie klasyk grozy, ale ma wartość historyczną. To moment, gdy ulubieniec Ameryki narodził się w cieniu noża mordercy. Zanim więc Hanks nauczył nas, że życie jest jak pudełko czekoladek, najpierw przekonał się, że w horrorze nigdy nie wiadomo, co znajdziesz za rogiem.
Kevin Bacon, zanim zatańczył, został przebity włócznią. Zanim Kevin Bacon tańczył Footloose i stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów lat osiemdziesiątych, musiał najpierw przeżyć, a właściwie nie przeżyć, jednego z najbardziej kultowych slasherów w historii kina. Mowa oczywiście o oryginalnym Piątku trzynastego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Bacon wciela się w Jacka, młodego obozowego opiekuna, który wraz z grupą znajomych przyjeżdża do Camp Crystal Lake, by przygotować ośrodek do ponownego otwarcia. Niestety, jak każdy wie, to miejsce ma swoją krwawą przeszłość, a biwak szybko zamienia się w rzeźnię. Jack dostaje jedną z najbardziej zapamiętanych śmierci w całym filmie. Zostaje przebity włócznią przez materac dokładnie w momencie, gdy odpoczywa po, nazwijmy to, romantycznym uniesieniu. Dla Bacona był to jeden z pierwszych kroków w karierze, choć pewnie wtedy nie przypuszczał, że ta scena stanie się jedną z najbardziej ikonicznych w historii slasherów. Piątek trzynastego był ogromnym sukcesem kasowym i zapoczątkował całą serię, a Bacon, choć miał małą rolę, został nieśmiertelnie wpisany w historię gatunku. Po latach aktor żartował, że dzięki tej scenie mógłby prowadzić wykłady o tym, jak umierać efektownie w horrorze. I coś w tym jest, bo zanim Kevin Bacon nauczył świat, jak tańczyć z pasją i wolnością, najpierw nauczył się, że w lesie nad jeziorem lepiej nie odpoczywać po ciemku. Leonardo DiCaprio, zanim został królem Hollywood, walczył z futrzastymi potworami. Zanim Leonardo DiCaprio stał się ulubieńcem Scorsese, zdobywcą Oscara i memem z kieliszkiem w dłoni, jego kariera zaczynała się bardzo niepozornie. W trzeciej części taniego horroru o małych, futrzastych kosmitach. Mowa o Critters trzy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Film opowiada o grupie potworków z kosmosu, które przypominają skrzyżowanie jeży z piraniami i mają jedną wspólną pasję – pożeranie wszystkiego, co się rusza. DiCaprio gra tu Josha, nastolatka mieszkającego w bloku, do którego trafiają tytułowe stwory. W pewnym momencie cały budynek zamienia się w pułapkę, a młody Leo musi walczyć o przetrwanie z bandą kulistych mięsożerców. Brzmi jak parodia, ale film traktuje się z zaskakującą powagą, co tylko dodaje mu uroku. Dla DiCaprio był to pełnometrażowy debiut filmowy, miał zaledwie szesnaście lat i dopiero zaczynał swoją przygodę z aktorstwem. Wtedy nikt nie przypuszczał, że ten chłopak, który ucieka przed gumowymi potworami, stanie się później jednym z najbardziej szanowanych aktorów swojego pokolenia. Sam Leo żartował po latach, że w Critters trzy nauczył się dwóch rzeczy: jak grać strach i jak nigdy więcej nie podpisywać kontraktu bez czytania scenariusza. Critters trzy to film, który dziś ogląda się głównie dla ciekawostki. Jako dowód na to, że nawet przyszły zdobywca Oscara musiał kiedyś krzyczeć w panice na planie z gumowymi stworkami w tle. Naomi Watts, zanim odebrała telefon w The Rings, walczyła z dziećmi kukurydzy. Zanim Naomi Watts stała się królową psychologicznego horroru w The Ring, jej droga do sławy prowadziła przez pola kukurydzy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wystąpiła w filmie Dzieci Kukurydzy cztery Zgromadzenie, czyli czwartej części serii, która już wtedy była bardziej ciekawostką niż horrorem z prawdziwego zdarzenia. Naomi Watts gra tu pielęgniarkę o imieniu Grace, która wraca do rodzinnego miasteczka, gdzie dzieci zaczynają zachowywać się w coraz bardziej niepokojący sposób. Okazuje się, że padły ofiarą tajemniczej choroby, która zamienia je w coś na kształt sekty czczącej ducha dawnego kaznodziei.
Film jest niskobudżetowy, kręcony w jednym miasteczku, a efekty specjalne można by dziś odtworzyć w PowerPoincie, ale Watts gra tak, jakby naprawdę była w oscarowym thrillerze. Widać w niej to, co później stało się jej znakiem rozpoznawczym. Emocjonalną intensywność, która nawet w tanim horrorze nadaje historii ciężar i prawdziwe napięcie. Dzieci Kukurydzy cztery nie przeszło do historii kina grozy, ale jest czymś w rodzaju filmowego reliktu. Momentem, w którym młoda aktorka dopiero szukała swojej drogi, zanim Hollywood ją odkryło. John Travolta, zanim zatańczył, krzyczał w Carrie. Zanim John Travolta stał się ikoną tańca, muzyki i stylu, zanim podbił parkiety w gorączce sobotniej nocy i zawojował kino jako Danny Zuko, jego kariera zaczynała się w krwawej, telekinetycznej masakrze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku młodziutki Travolta pojawił się w Carrie, filmie na podstawie debiutanckiej powieści Stephena Kinga, który na zawsze zmienił oblicze horroru. Travolta wciela się w Billy'ego Nolana, szkolnego łobuza i chłopaka Chris Hargensen, jednej z najbardziej toksycznych postaci w historii kina grozy. To właśnie Billy i Chris planują zemstę na tytułowej Carrie, nieśmiałej dziewczynie z nadprzyrodzonymi mocami. Ich pomysł? Oblać ją świńską krwią na balu maturalnym. Choć rola Travolty była drugoplanowa, jego ekranowa charyzma od razu przyciągała uwagę. Miał w sobie coś z buntownika, coś z chłopaka, którego nie da się nie zauważyć. Nawet jeśli właśnie pomaga w jednym z najbardziej ikonicznych aktów okrucieństwa w historii horroru. Dla widzów, którzy znają go tylko z muzycznych hitów, zobaczenie Travolty w tej roli to prawdziwy szok. Młody, zadziorny, z ironicznym uśmiechem i krwią w tle. Carrie stała się klasykiem, a kariera Travolty ruszyła chwilę później jak z katapulty. Margot Robbie, zanim została Barbie, była ofiarą w australijskim horrorze. Dziś Margot Robbie to jedno z najgorętszych nazwisk Hollywood. Od Wilka z Wall Street po Barbie, od Harley Quinn po producentkę z własnym studiem. Ale zanim świat ją pokochał, zanim zachwyciła Scorsese, była po prostu młodą aktorką z Australii, która próbowała gdziekolwiek się przebić. I tak trafiła do horroru, o którym nikt dzisiaj nie pamięta. I C U z dwa tysiące dziewiątego roku. To niskobudżetowy thriller horror, który wygląda, jakby powstał w weekend w nadmorskim apartamencie. Margot wciela się w jedną z trójki nastolatków, którzy podglądają przez kamery sąsiadów z budynku naprzeciwko. Początkowo wszystko wydaje się niewinną zabawą, dopóki nie odkrywają, że mogą być świadkami morderstwa. Oczywiście sytuacja szybko wymyka się spod kontroli, a obserwatorzy sami stają się obserwowani. Film był kręcony jeszcze zanim Robbie zdobyła popularność w australijskiej telenoweli Sąsiedzi i choć I C U nigdy nie trafił do szerokiej dystrybucji, to dziś jest prawdziwą perełką dla fanów, którzy lubią odkrywać początki wielkich karier. Bo trudno uwierzyć, że ta sama aktorka, która kilka lat później zagrała Harley Quinn, wcześniej biegała po korytarzach, uciekając przed psychopatą. I C U to film tak niszowy, że wygląda bardziej jak szkolny projekt niż horror, ale właśnie w tym tkwi jego urok. To dowód na to, że nawet największe gwiazdy muszą gdzieś zacząć i czasem tym gdzieś jest thriller, który widziało może kilkaset osób.